Zaczyna się przygoda, co prawda nie czuję spiny żadnej, bo to powiedzmy taka rutyna już, kolejna wyprawa. Ale wiem, że się zaczyna przygoda.
No to na razie, żeby się nic nie zeżarło.
<laughs> Mam nóż i gwizdek.
I GoPro, GoPro.
GoPro, GoPro, GoPro.
Ma GoPro.
GoPro.
Какой?
Tri.
Снимает?
Снимает.
GoPro?
Да.
Какой? GoPro какой?
Tri.
Три? А. Снимает? А, бля, снимает-то!
Mordeczko, tak jak ci mówię, żeby ci nic nie zeżarło, szerokiej drogi. A jak trzeba, to dzwoń, to ja przyjadę.
Za nami renoma. I od tego momentu moja podróż zaczyna się już tak samodzielnie. Witamy na Bielanach Wrocławskich, czyli miejsca, skąd startuje większość wypraw autostopowych na wschód, zachód i południe. Niestety mam towarzystwo w postaci policji. Cel na dziś? Koniecpol. czterdzieści kilometrów na wschód od Częstochowy.
Ja mówię do Miśka, patrz, jakiś koleś stoi na stopa, może go zabierzemy, nie? No i Misiek podchodzi z nim, a ja patrzę, koszulka taka jak Misiek, bo on też ma taką koszulkę patriotyczną. Ja mówię, to to jest ten chłopak z internetu, nie?
Wylądowałem na częstochowskiej prowincji. Już mnie wszystkie sobaki obszczekały. No cóż, nie jest to autostrada, łapać stopa można wszędzie, ale wadą jeżdżenia po prowincji jest to, że wszyscy pokazują mniej więcej coś takiego. Że jadą tutaj, że jadą dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć kilometrów. Biorąc pod uwagę fakt, iż z Częstochowy do Koniecpola jest jakieś cztery dychy, no to takie podwózki po pięć kilometrów, nawet po trzy kilometry robią mi różnicę. Jest bieda. Czas skorzystać z opcji awaryjnej pod tytułem telefon do przyjaciela. Wyprawa zakłada dostanie się przez byłą Jugosławię do Turcji i Gruzji, wejść, wejście na Elbrus w Rosji, na Kaukazie, dostanie się do Stalingradu, do Kazachstanu, do Kirgizji, do Mongolii.
O losie. A kiedy wracasz w przyszłym roku?
Do Chi... Nie, wracam za, za cztery miesiące. To jest mapa, którą kupiłem za osiem złotych w sklepie y, dla dzieci. Tam, wiecie, tam takie naukowe pomoce. Została pocięta i poklejona gafą. Jak wiemy, cały świat trzyma się na gafie i na trytce. Ta mapa również.
I ta mapa w zupełności wystarczy na podróż z Polski do Japonii. Większej mapy nie trzeba, dlatego ponieważ atlas rosyjski ma to do siebie, że on jest ciężki, dużo waży i w sumie jest cały zielony. Wyprawy dzień drugi, jesteśmy na Robertowych Włościach, a tymczasem patrzcie, jaki tutaj perpersowsko-survivalowe gadżety posiada Robert.
To jest latarka z funkcją pieprzenia. Ona pieprzy. O.
Super, słuchaj, na przykład wiesz, jeżeli uciekasz gdzieś tam y, w nocy w lesie, nie gonią cię psy, to świecisz sobie i uciekasz i od razu pieprzysz, żeby cię nie znalazły. Stały punkt, czyli koniec pol i stały element, czyli jeżdżenie tymże bolidem. No cóż, zaczynają się kolejne wielkie wakacje.
Плачущей земле, не чуя сапогов, кидаясь на щеле
Dobry kierowca! O tak!
бегом, бегом,
Ile pije?
засели за бугром
Nie wiem ile ile się wleje, ale malutko.
No ale konstrukcja jakaś taka interesująca. Tutaj jest H T D, cyrylicą napisane. Sowiecka technologia. No i proszę, i po problemie, widzisz?
Dobra, Misza, wsiadaj.
Załoga do wozu, pojechali!
Грязью да водою. Но по уши в грязи победа нас какой-то срок враги опять догнали нас и бьют еще сильней, вот-вот и порешат, но лютые морозы нам на выручку спешат. Отдохни, утри горючие слезы, мы русские морозы.
Lokalne O S P.
A po co wziąłeś ten klucz?
Szykuje się...
Okołowice.
Tak, okołowice.
I tym kluczem sobie kurwa otworzysz sobie wodę, tak?
Szykuje się festyn.
A
Na szczęście ja się stąd zawijam, bo jakbym został na festynie, to bym się stąd chyba nie wywinął przez kilka dni. Tutaj jest, zrobi się niebezpiecznie.
Niebezpiecznie to by było, jakbyś został.
Za nami czereśniak!
No to Miszka teraz będzie jeździł bagiem. Jedyneczka mały gaz.
O, i po podróży.
Czołg zamaskowany w cieniu. Dobra, więc koniec polskie przygody kończą się powolutku. I fatygujemy się dalej w stronę Świętokrzyskiego. Kierunek Kunów. Byliśmy u Baska po jabłuszko. Po co jabłuszko? No, o tym jeszcze opowiem. Będzie mi bardzo, bardzo potrzebne w trakcie mojej najbliższej wyprawy, bo mam taki plan, który jest dość karkołomny i dlatego nie opowiem o nim teraz. <laughs> Jak się to bawi?
Strasznie, Michał.
Tak, dobra, mamy sytuację kryzysową.
Tak, jesteśmy we Włoszczowie, a Michał zgubił swój plecak w koniec polu.
Jest i on. Cały czas leżał i czekał.
No to trzymaj się, Michał. Za cztery miesiące się widzimy, nie?
Tak, to będzie szybciej niż się wydaje.
Narajko, szerokiej drogi, uważaj na siebie <laughs> i nie gub więcej plecaka.
Niczego nie zgubić.
Nie zgub plecaka.
W kierunku Kielc, chociaż kawałek. Bomba. Droga S czterdzieści osiem. Wróciłem pod Galerię Eko. Kupiłem wódę i kiełbasę na wizytę do stryja. Także zabieram się za łapanie stopa. I to wszystko na ten temat. Sukces, sukces, ktoś stanął, ktoś stanął, ktoś stanął, ktoś stanął po niespełna minucie. Zajebiście. Cześć.
Tak, skojarzyłem z internetu i postanowiłem się zatrzymać.
O proszę, cześć.
Ale...
Dzień dobry.
Przywiozłem jakiegoś kompana panu, nie wiem, czy dobrze zrobiłem.
Prawie spod Kielc.
Pizdu na krzywy ryj.
Celuj w łagodny.
Łagodny, ważny. Łagodny.
Wizyty w Koniecpolu Roberta, będącego najlepszym kompanem czasów studiów, jak i u stryja w Kunowie, to stałe punkty każdej wielkiej wyprawy na wschód, jak i z takowej powrotu. Tymczasem spieszę z narracją w stronę granicy Rzeczpospolitej. Podróży dzień czwarty. Witamy kolejny piękny poranek. Jeszcze w Polsce. Cel na dziś to Kraków, a z Krakowa będę kierował się w stronę Tatr. Cześć!
Kurwa, oglądam cię, specjalnie się wróciłem, bo jadę w drugą stronę, kolego.
Kraków, jesteśmy pod Wawelem. Czekam na barana, który jedzie do mnie z Wrocka i ma mi parę fantów podrzucić. W narracji pojawił się już wątek tego, że w dużych, w dużych miastach w Polsce mamy sporo przyjaciół, co czasami powoduje, że dostajemy na przykład darmową taksówkę i w ogóle.
Jestem rozpoznawalny.
Rzeczywiście, powiem Ci, że mi się na stopa jeździ od pewnego czasu łatwiej niż kiedykolwiek. Nie ukrywam. Ja wiesz, szykuję się do kolejnego wypadu na Daleki Wschód, ale przez Kazachstan, Chiny i Mongolię.
O kurczę.
Tutaj jeszcze czekam na kumpla, który...
Nie ma normalnych pomysłów?
Ty, ty, twoja lewa strona, cześć! Siema Maciek!
To jest y, Baran, który jest menadżerem całej imprezy i spina gafą i płytką nasze przedsięwzięcie, czyli Autostopem na koniec świata.
Siemanko.
Maciek, mam dla ciebie świetną wiadomość, otóż pewna urocza blondynka zaprasza nas do siebie.
O! O!
Już mamy się fatygować na północ, czyli tam.
To mi się podoba! Dobra, jedziemy.
Ulica Piotra Trębacza, obawiam się, że jest zajęta.
Nie, to nie jedziemy, co ty?
Uroczą blondynką okazał się być Maciek, który pierwotnie zaprosił mnie na piwo, a w dalszej perspektywie zaoferował kimę i oprowadzenie nas po mieście.
Stary, co mój ziomek wrzucił, kurna, na fejsa, patrzę, taka kartka z lodówki, jego żona napisała, nie? Nie daj, nie dawaj jeść kotowi, po pierwsze, nie? Skurwa oszukuje, on już jadł.
I tak w towarzystwie dwóch Maćków wyruszyłem odkrywać Kraków nocą. Z tego wieczora chyba jedynie nasze wywody spod konsulatu Stanów Zjednoczonych nadają się do publikacji. Ja tutaj byłem w ubiegłym roku, żeby zdobywać wizę amerykańską. I tutaj naszych obywateli traktuje się jak psy, które sobie stoją po tej stronie ulicy i czekają w kolejce, żeby dostać karteczkę i wejść do środka, do tej maszyny, która sprawdza rzeczy pod kątem metalu, tak.
A czyli to jest tu? No proszę bardzo.
Jak masz zegarek albo coś, to zrazu cię po prostu haltują i mówią, panie, zdejmuj pan i idź dalej.
To ja ściągam.
I, i tych naszych obywateli traktuje się jak psy, jak sobaki.
Przepraszam, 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 chciałem powiedzieć wolnych obywateli.
Tak, i tam idziesz sobie na górę i tam masz takich pięć takich y, lóż, do których podchodzisz.
Wolny.
Dla wolnych obywateli,
Loże szyderców, loże szyderców.
Tak, tak. I tam nie, nie, nie powiem, że klękasz, ale stajesz sobie jak w konfesjonale za ściankami i, i, i spowiadasz się, po czemu ty chcesz do Ameryki.
bo jesteś wolnym obywatelem, bo jesteś wolnym obywatelem.
Tak.
Po czemu nie? Po czemu nie?
Ja sobie załatwiłem wizę na patencie studenckim. Powiedziałem, panie, ja całą Rosję przejechałem, teraz chcę całą Amerykę. Daj mi pan wizę do mnie, aha, całą Rosję przejechałeś? Tak, całą Rosję przejechałem. Aha, okej.
To ty jesteś wolnym obywatelem.
Have a nice... Mówi, mówi, i, mówi, i mówi do mnie Amerykanin, Amerykaniec, good luck, have a nice trip.
Zapomniałem, zapomniałem dodać. Jesteś wolnym obywatelem w wolnym kraju.
I najlepsze jest to, że dzisiaj ja czy Maciek, gdybyśmy chcieli dostać wizę amerykańską, żyjemy z dnia na dzień.
Ja bym nie dostał.
Jakoś sobie radzimy. Mamy wolne przez cały rok, pracujemy kiedy chcemy, płacimy podatki, płacimy, płaci, płacimy rachunki, więc ono...
Kiedy chcemy. Kiedy chcemy.
Nie.
Witamy kolejny piękny poranek. Maciej, nie mamy wiele czasu.
Nie kręć mnie w tak hardkorowej sytuacji.
Ostatnie chwile z, z cywilizacją. Cały czas jesteśmy u Maćka na północy Krakowa. E...
Ostatnie chwile, dla mnie też.
Ostatni przyjazny dom.
Pra- prawdopodobnie przez następny dzień nie będę jadł takiej bułki.
Tak, tak, tak. Dla mnie to też będzie ostatnia bułka przed wyjazdem. Lada chwila zacznie się etap właściwy wyprawy, czyli dwie stówy w kielnie i pizdu.
To w zasadzie tyle. Oddawaj kartę.
No. Ogólnie kartę z sobą biorę, dlatego ponieważ karta jest potrzebna yy, na potrzeby przekraczania granicy, żeby móc się wylegitymować posiadaniem czegoś, bo tak bywa w różnych dzikich krajach.
Mhm.
Natomiast Maciek będzie sprawdzał, czy nie oszukuje w koncie.
Mam pasy do konta, ja będę widział, czy sobie kupię sneakersa. Jak się tylko dowiem, jak się tylko dowiem, to blokada, cia.
Nie kupię, tato. Gazety z całą nie biorę na drogę, będę się kamieniami podcierał. Jestem prepersem.
To tato, fety się nie kroi, przecież ci mówiłem. Dobre, co?
Dobre.
Zajebiście, kurwa.
Stary, zawsze chciałem być przenośnym zestawem głośno mówiącym dla proboszcza.
Dobra, sypnij mi trochę więgów.
Gdzie?
Tak bez szaleństwa. Nowy zasób monet na potrzeby wymieniania się z ludźmi w różnych szerokościach geograficznych. Lecimy w kierunku Zakopanego. Maciej wyrzuci mnie gdzieś na tak zwanym, tak zwanej trasie. Wiem, dokąd idę. Wiem, na jak długo idę. Wiem, że będą sytuacje zajebiste i będą sytuacje dostawania po dupie, no. Przygoda.
Widać, widząc twój plecak, to powiem ci szczerze, z takim ekwipunkiem to ja bym się do Krakowa nie wybrał na przykład.
Co, za dużo?
<laughs> Bałby.
Zbieram się od chyba dwóch lat co najmniej do ogarnięcia sobie jakiegoś dobrego śpiwora za rozsądną cenę, a no dalej śpię. W tej chuj... No.
Dobra, z rzeczy ważnych i mniej ważnych. Ile masz par skarpetek?
Chyba trzy.
Trzy.
Trzy gacie. Człowieku, jak ja ostatnio byłem u ruskich.
Trzy na trzy miesiące, zajebiście. To dopiero jak trzy gacie złamią, to je zmienisz. <laughs>
<laughs> Ty się śmiejesz, ale stary, były takie akcje. E, chyba dwa razy, jak szedłem chłop, chłopu do, do chałupy, zdjąłem buty, on do mnie: Misza ma skarpetki. <laughs> Rozumiesz to?
Zróbmy tak.
Że ty za mnie pojedziesz i będziesz cisnął bekę.
Nie, zróbmy tak. To ty sobie pojedź dzisiaj P K, a ja zostanę tutaj. Michał, jest problem.
No. No.
Im bliżej celu, czyli wylotówki na Zakopane, tym większy żal odczuwam. To się popatrz, dlaczego ty jedziesz?
Nie płacz, Maciek.
No, nie płacz tato.
Marta wytrzyma, ty też wytrzymasz. Znaczy...
Ale Marta płakała.
A pijana była.
Też jestem. Znaczy, sorry, byłem. <laughs>
Zaczyna się właściwy etap wyprawy, czyli bierzemy, ja biorę gotówkę i jadę w pizdu na krzywy ryj i muszę sobie jakoś poradzić.
Dwie paki. Trzymaj.
Na cztery miechy.
Na cztery miechy. Bywaj zdrów, panie kolego. <laughs>
Zaczynamy właściwy etap podróży! Ja się nazywam Michal Pater.
A ja jestem Marcin Pater.
Znajdujemy się nad Morskim Okiem. Idę już na słowacką stronę. Opuszczam, opuszczam Rzeczpospolitą.